Cześć, już jesteś po pierwszych nagraniach, po pierwszych szkoleniach, które obejrzałeś, obejrzałaś. Teraz wypadałoby ustawić profil. Jest to jedna z podstawowych rzeczy, od których powinniśmy zacząć, jeżeli chodzi technicznie odnośnie Facebooka. Nasz profil, ustawienia profilu, żebyśmy byli w odpowiedni sposób widoczni i lepiej pozycjonowani. Dlatego też teraz krok po kroku pokażę Ci, jak to zrobić. Najlepiej po prostu przejdź sobie w tej chwili na Facebook i zostaw to nagranie włączone, żebyś po prostu słyszał to, co ja mówię i krok po kroku będziesz sobie to ustawiać. Zawsze możesz sobie zatrzymać, wrócić, zobaczyć na ekranie u mnie, gdzie i co ja klikałem, ok? Tak więc zaczynamy. W prawym górnym rogu, w momencie, kiedy masz otwartego Facebooka na komputerze, obok znaku zapytania, tak, masz taką ikonkę trójkącika w dół. Klikasz na nią, rozwija ci się lista i przedostatnia pozycja to są ustawienia. Otwierają ci się ustawienia, cała masa ustawień, ogólne bezpieczeństwo i logowanie, Twoje informacje na Facebooku. Warto, żebyś to sobie przejrzał, warto to zobaczyć, warto ustawić czy swoją nazwę, czy kontakt, który można podać mailowy. To już Ty musisz sobie ustawić samemu, sama. I teraz przechodzimy do zakładki prywatność. To jest po lewej stronie, jak otworzysz sobie ustawienia. I w momencie, kiedy otworzysz prywatność, masz kilka ustawień, które powinny być dokładnie w ten sposób, jak widać u mnie, teraz już Ci mówię. Po pierwsze, masz ustawienia i narzędzia prywatności, tak? Twoja aktywność. I teraz ustawiasz sobie, kto zobaczy Twoje przyszłe posty. Tu powinno być publiczne, tak? Żeby wszyscy na Facebooku, znajomi czy nieznajomi, mogli wejść na Twoją stronę, zobaczyć Twoje posty. To jest bardzo ważne. Następne elementy, które my oznaczamy, tak? Ustawiamy, czyli jak można Cię znaleźć i nawiązać z Tobą kontakt. Kto może wysłać do Ciebie zaproszenie do grona znajomych? Oczywiście ustawiamy wszyscy. Następnie, kto może zobaczyć Twoją listę znajomych? Tylko ja, czyli znajomi są ukryci, ludzie z zewnątrz nie mogą zobaczyć Twoich znajomych. To jest ważne. Kto może Cię wyszukać na podstawie podanego przez Ciebie adresu e-mail? Wszyscy. To jest ważne, ponieważ czasami ktoś z Twoich znajomych, kto dysponuje Twoim mailem, a nie widzieliście się już od dawna, nie może odszukać do Ciebie kontaktu, a ma maila, może po mailu wyszukać Ciebie na Facebooku. Dalej, kto może Ciebie wyszukać na podstawie podanego przez Ciebie numeru telefonu? Tak samo wszyscy. Czy chcesz, aby wyszukiwarki spoza Facebooka podawały linki do Twojego profilu? Oczywiście, że tak.
Kolejne ustawienia, czyli po lewej stronie ten pasek, który mamy z całą masą ustawień, przechodzimy sobie w oś czasu i oznaczanie. Czyli jak już jesteś w ustawienia osi czasu i oznaczenia, pierwsza rzecz, oś czasu. Kto może publikować posty na Twojej osi czasu? Oczywiście ustawiamy tylko ja. Nie ma możliwości, żeby ktoś na naszej osi czasu, na naszym profilu wstawiał nam posty. To jest nasz profil, my go prowadzimy, my tutaj budujemy swoją markę osobistą, więc tylko Ty możesz na nim publikować posty. To jest bardzo ważne. Kto może zobaczyć posty innych osób opublikowane na Twojej osi czasu? No ja mam zaznaczone, że znajomi, ale nie ma kto tak naprawdę opublikować postu na mojej osi czasu, no bo ja na to nie zezwalam, tak? Nie ma takiej możliwości. Dalej, oznaczanie. Kto może zobaczyć na Twojej osi czasu posty, w których Cię oznaczono? Wszyscy. To jest bardzo ważne. Później też trzeba to sobie ustawić, to będzie niżej, żeby nie, jeżeli ktoś nas oznaczy w poście, żeby on nie pojawiał się automatycznie na naszej osi czasu, tylko żebyśmy my musieli to zaakceptować w Facebooku, czy w powiadomieniach, czy w osi czasu, żeby nie wszystkie posty, w których ktoś nas oznaczył, pojawiały się u nas, bo nie wszystko będziecie chcieli, uwierzcie. Dalej, oznaczanie. Jeżeli post, którym Cię oznaczono, nie będzie widoczny dla niektórych osób, kogo chcesz dodać do obecnej grupy odbiorców? Tu jest znajomi, ale to praktycznie nie występuje u nas w naszym działaniu. Dalej, weryfikacja. Czy chcesz przeglądać posty, w których Cię oznaczono, zanim pojawią się na Twojej osi czasu? Oczywiście, że tak, czyli włączone to, o czym mówiłem przed chwilką. Dalej. Sprawdź, co inni widzą na Twojej osi czasu. Tu możesz sobie zobaczyć po prostu, co ludzie widzą, wchodząc na Twój Facebook. Dalej, weryfikować znaczniki dodane przez inne osoby do Twoich postów przed ich wyświetleniem na Facebooku. Czyli to jest włączone, czyli ktoś może oznaczyć na przykład siebie albo kogokolwiek innego na Twoich zdjęciach. Czasami ludzie mają głupie pomysły i robią głupoty. Dlatego też jest ważne, żeby to było włączone, czyli Ty akceptujesz, kto kogo, komu akceptujesz oznaczenia na Twoich zdjęciach, na Twoich postach. To jest bardzo ważne. Następne czynności, następne opcje tutaj po lewej stronie. Przejrzyj to sobie, zobacz to sobie, czyli lokalizacja, no to już od Ciebie zależy. Blokowanie, czyli lista osób, proszę bardzo, u mnie dość spora, które blokujesz, bo zawsze możesz to cofnąć. Język, tak samo możesz sobie ustawić język. Rozpoznawanie twarzy, no nowa opcja, to jest związane z RODO. Niech będzie. Ktoś wystawia mnie, w sensie na zdjęciu post ze mną, wtedy Facebook jest duże prawdopodobieństwo, że mnie rozpozna i od razu mnie oznaczy, czyli będzie można mnie łatwiej wyszukać. Dla nas, jako dla osób budujących markę osobistą, to jest ważne. Powiadomienia.
Jeżeli chodzi o powiadomienia, sami musicie to sobie ustawić tak, jak wy chcecie, czy Facebook Mobile, posty publiczne, dalej tutaj idziemy, to jest ważne. Przechodzimy do posty publiczne, to jest raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12. pozycja na tej liście po lewej stronie w ustawieniach, czyli posty publiczne, filtry i narzędzia. Po pierwsze, kto może mnie obserwować? To jest bardzo ważne. Publiczne, tak? Komentarze do postów publicznych, publiczne, powiadomienia o postach publicznych, publiczne, publiczne informacje profilowe, oczywiście publiczne, ranking komentarzy, no to jest mało istotne, nazwa użytkownika, Twitter też możecie sobie ustawić. Ważne, żebyśmy byli jak najbardziej publiczni, więc tutaj macie w tej chwili nagranie, zróbcie sobie te ustawienia i po zrobieniu ustawień swojego profilu na Facebooku po prostu zgłoście się do osoby, która Was zapisała i poproście, żeby zweryfikowała od siebie, czy zrobiliście dobrze ustawienia. To jest bardzo ważne. Tak samo podczas naszych spotkań, podczas szkoleń będziemy mieli Q&A, pytania i odpowiedzi. Tak samo możecie poprosić, żeby zweryfikować na przykład Wasz profil. Tak więc z mojej strony to tyle. Dzięki Wam piękne za uwagę. Do następnego razu. Cześć.